Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zazwyczaj nie nagrywam takich filmów. No może poza jednym ostatnim, który możecie zobaczyć tutaj o hejterach. E, ale to był taki film bardziej ogólny, e, taki według moich przemyśleń, co ja na ten temat sądzę, jak to generalnie wygląda, no i jaki jest wpływ hejterów na, e, na twórczość ludzi, którzy e, gdzieś tam publicznie e, się obnażają czy publikują jakieś treści w internecie. Natomiast dzisiejszy przypadek, który chcę wam pokazać, no po prostu rozwalił mnie na łopatki. Robię to tylko dlatego, że chciałem wam pokazać, jak wygląda podejście Polaków do innych Polaków za granicą. <clears throat> Słuchajcie, ja mieszkałem trochę czasu w Anglii. Byłem tam kilka razy po, e, po kilka miesięcy. I powiem wam tak. Rusek Ruskowi zawsze pomoże. Ukrainiec Ukraińcowi zawsze pomoże. Hindus Hindusowi zawsze tam pomoże. A Polak? Polak tylko szuka innego Polaka, żeby go wysterować. Żeby go wypierdzielić na kasę, żeby go oszukać i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj pokażę wam przykład, że również na Filipinach zdarzają się takie Polaczki, cebulaczki. To jak mówiłem, nagrałem jeden film o hejterach, taki ogólny, wiecie, no tam się podzieliłem z wami tym, co myślę na ten temat, jaki jest wpływ tych hejterów na, na moje życie, czy tam na życie innych, innych twórców internetowych, jakby, że, że nie należy się tym ogólnie przejmować i ja też się tym nie przejmuję. No ale słuchajcie, po tym właśnie e, filmie dostałem taką wiadomość, którą możecie tutaj zobaczyć, a ja ją jeszcze dodatkowo przeczytam. Pozdrawiamy Mariusza z Manili. To jest odniesienie do, no, do tego hejtera, o którym tam mówiłem, wymieniłem jego imię, Mariusz, i na tym się skończyło. No tutaj kolega w cudzysłowie dodał, że jest z Manili. Nie będę tego ani dementował, ani potwierdzał, bo to jest nieważne. Ale co jest ciekawsze dalej. A ty się meldujesz w poniedziałek w biurze imigracyjnym w Dumaguete w celu wyjebania, wjebania miśka do paszportu i siedemdziesiąt dwie godziny i adios Filipinas. Aha, weź parę tysięcy peso więcej, bo tam coś wisisz. Nie zmieniłeś miejsca zamieszkania. Jak się nie zgłosisz, to przyjadą smutni panowie tam na Bakong Valencia Road albo tam do Wichura Gamblers Ruin. Także taki dostałem komentarz z pogróżką. Tutaj Kolega definitywnie dał mi znać, że mnie podpierdolił do urzędu imigracyjnego, albo podpierdoli. Tylko że tak, po pierwsze, gościu, nie rozmawiasz z dzieckiem. <clears throat> Jeżeli myślisz, że ja się wystraszę takich, takiego czegoś, to się grubo mylisz. To jest po pierwsze. Po drugie, osiemdziesiąt procent e, obcokrajowców tutaj nie zmienia adresu, e, bo po prostu się przeprowadza co miesiąc, co dwa, więc to nie ma sensu. I każdy doskonale o tym wie, również w biurze imigracyjnym, że po prostu bez sensu jest zmieniać adresy co miesiąc czy co dwa, tak? No bo tak tutaj wygląda życie na Filipinach. Słuchajcie, nikt tutaj nie siedzi cały czas w jednym miejscu, bo to są małe wysepki, szybko można je objechać, no szybko, zależy jeszcze jaka. No Negros, ja już praktycznie tutaj swoją okolicę całą znam, więc się niedługo będę wyprowadzał. Poza tym mam w tej chwili dwa adresy, zaraz będę miał trzeci, no i który miałbym tam podać w tym y, urzędzie imigracyjnym? <clears throat> Jak się przeprowadzałem z Siquijor na Negros, no to oczywiście zmieniłem sobie adres, bo wiedziałem, że nie będę y, w najbliższym czasie na pewno przeprowadzał się na Siquijor. Natomiast tutaj na Negros ja co chwilę się przeprowadzam, co trzy miesiące zmieniam, yy, zmieniam adres, więc to jest bez sensu aktualizować ten adres w biurze emigracyjnym i nie ma tutaj żadnych regulacji prawnych, które mogłyby z tego powodu wjebać jakiegokolwiek miśka do paszportu. Dlatego pisanie takich bzdur to jest po prostu taka, widzicie, polska taka, nie wiem, zawiść, taka, no tak jak w tytule, Polak Polakowi zawsze wilkiem, nie? I powiedzcie mi, skąd się tacy ludzie biorą i co oni mają w głowach, żeby pisać takie rzeczy? I słuchaj ty, gościu Bazyliszku, ty myślisz, że ja nie wiem, kim ty jesteś? Ja doskonale wiem, kim ty jesteś. Sam wyglądasz jak misiek. Mieszkasz niedaleko mnie, zresztą wiem, gdzie mieszkasz, z kim mieszkasz. Widuję cię czasami, to mi przybijasz piątkę, <clears throat> a w sieci jesteś taką pizdą i takim frajerem, że robisz takie rzeczy. Widzisz? <clears throat> Także przyjedź do mnie, to ja ci pokażę miśka. Nawet dwa miśki ci pokażę, stary. Daleko nie masz. Zapraszam. Widzę, że znasz adres, widzę, że znasz, że, że znasz mój obecny adres w Dumaguete, widzę, że znasz mój, e, mój adres e, Glampers, nawet nazwę znasz. No to przyjedź, no, zobaczymy, jaki jesteś misiu odważny. Widzicie, to są tacy ludzie, których w szkole bili i nawet tutaj, przyjeżdżając sobie na Filipiny, wydawałoby się, że tutaj każdy przyjeżdża, żeby się odciąć od tego frajerstwa, od tych konfidentów polskich, wiecie, od tego ca- od tej całej polskiej zawiści, bo niestety, no trzeba powiedzieć, nazwać rzeczy po imieniu, że niestety w Polsce żyje bardzo dużo ludzi zawistnych, zazdrosnych, którzy nie mają swojego życia. I wiecie, i ci ludzie, którzy wyjeżdżają z Polski, nie zawsze wyjeżdżają za pieniędzmi, czasami po prostu wyjeżdżają tak jak ja, za spokojem. Czyli żeby się odciąć od tego całego brudnego syfu. No i patrzcie, i przyjeżdża taki frajer, bo tutaj nie można inaczej tego nazwać. Przyjeżdża za tobą, powiedzmy, no może nie stricte za mną, ale przyjeżdża taki frajer w miejsce, w którym jesteś i ci pisze takie rzeczy.
To trzeba być frajerem, no trzeba być pizdą internetową, bo inaczej tego nie można nazwać, żeby takie rzeczy robić. Normalni ludzie tak się nie zachowują i tak nie robią ludzie, którzy mają swoje życie, <clears throat> którzy potrafią sobie te życie ogarnąć. A nie, ten kurwa przyjedzie na Filipiny, siedzi całe dnie, chleje tego Tanduaja, no i potem pisze takie kurwa bzdury, nie? Do ludzi, którzy go znają. Tutaj trzeba zaznaczyć, ja znam tą osobę, nie? I to jest najlepsze. On myśli, że jak sobie założył jakieś konto lewe, <clears throat> to ja nie będę wiedział, kim on jest. Stary, Filipiny są małe, <clears throat> a już na pewno grupa Polaków, która tutaj jest w tym obrębie, powiedzmy pięćdziesiąt czy sto kilometrów, jest bardzo mała. Tu się każdy zna, prawie każdy się zna. Dlatego nie jesteś anonimowy. Tutaj żaden Polak nie jest anonimowy, proszę państwa. Gościu myśli, że założył sobie lewe konto i nikt nie wie, kim on jest. Tylko zapomniał o tym, że pewnego dnia się nawalił jak szpadel. Powiedział o tym komuś. Ten ktoś bardzo dużo gada, bardzo dużo na każdy temat każdemu. Ten ktoś powiedział komuś, ten ktoś powiedział mi. No i ja już wiem, kim ten gościu jest. No i tak tutaj to się wszystko roznosi. I tutaj nikt, nikt nie zostanie anonimowy na dłuższy czas. No chyba że naprawdę trzyma mordę za, za zębami <clears throat> i sobie tak działa. No tylko zobaczcie sami, jacy ludzie są. Zobaczcie sami, co się w ogóle dzieje. Tak jak mówiłem, człowiek wyjeżdża z Polski, żeby trochę od frajerstwa i konfident, konfidentów odpocząć. No nie można inaczej po prostu o takich osobach powiedzieć. No zresztą sami ocencie sytuację i powiedzcie mi, czy to jest, czy to jest normalne zachowanie. <clears throat> No pewnie niektórzy powiedzą, że normalne, tak? Bo podpierdalają swoich sąsiadów cały czas, więc dla nich to jest normalne. Dobra, nie przedłużając, taki krótki film wam chciałem nagrać. W ogóle miałem zupełnie inny pomysł na film i nagram go prawdopodobnie jutro, także może pojutrze pojawi się na kanale e, o Filipinkach, czyli to, co lubicie najbardziej. E, no a dzisiaj po prostu musiałem powiedzieć o tym, o tym incydencie, no bo po prostu to jest śmieszne. Gość myśli, że z jakimś dzieckiem gada, że mnie nastraszy tym, że nie zmieniłem adresu w biurze, w, <clears throat> w biurze imigracyjnym, co jest w ogóle nonsensem, bo nikt tego nie robi, bo po prostu nie ma tutaj takich regulacji prawnych, które mogłyby jakby wymusić na mnie zmianę tą adresu, tego adresu, a przynajmniej, a, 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 a na pewno nie dostać jakiegoś miśka do paszportu i, yy, i, i nakaz opuszczenia kraju. To jest w ogóle jakiś absurd, nie? Gościu jest po prostu odklejony. Nie dość, że jest frajerem i pizdą, bo się ukrywa pod lewym kątem, zamiast przyjść i powiedzieć: Marcin, nie lubię cię, podjebałem cię do urzędu imigracyjnego. Tak by się zachował facet z cojones, no ale gościu nie ma cojones. E, i przypuszczam, że ma umysł dziewięciolatka. Znaczy ja go znam, ale jakoś tam dłuższych rozmów z nim nie prowadziłem, bo jakby nie widziałem z nim, w nim nigdy kandydata do, do rozmowy ze mną.
Także tyle na dzisiaj, proszę Państwa. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do sekcji komentarzy. Powiedzcie mi, co w ogóle myślicie o takim zachowaniu Polaków za granicą w stosunku co do innych Polaków. Już nie chodzi mi o Filipiny, ale na pewno niektórzy z Was są w Anglii, są w Niemczech e, i, i widzą, co się dzieje. Także, także napiszcie mi w komentarzu, jak to u Was wygląda. E, Pozdrawiam serdecznie, zostawcie lajka dla zasięgu, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i zapraszam na drugi kanał, na Palmosferę. Tam też się dzieją fajne rzeczy. E, Link macie w komentarzu. E, Pozdrawiam serdecznie, dziękuję, cześć.